Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj prześwietlimy jajka od czarnej szabo. Wypuścimy te kurczaczki na dwór. A jeszcze miało być tutaj, co się wylęgło, ale na jutro jest lęka, się nic nie wylęgło. Więc na razie jest jedno nadziubane, więc trzeba chwilę poczekać, a w poprzednim odcinku mówiliśmy, że nagramy dla was, jak obrączkujemy, ale po prostu nie mieliśmy tego, jak w dwóch nagrać, a mojej siostry nie było, żeby nam nagrała, bo było ciężko w dwóch.
Tylko z jedną nadziubane na razie.
I stwierdziliśmy, że po prostu je zaobrączkujemy tak i trudno. Prześwietlania całego wam nie pokażemy, dlatego że nie mamy drugiego telefonu, więc wam tylko zaraz powiemy, które były zalężone, które nie były zalężone. No więc my zaraz zaczniemy prześwietlać, tylko wam pokażemy, która to jest kura. Tutaj też nie wiadomo, czy niedługo kwoka nie będzie. A i tu niedawno prześwietlaliśmy od tej porcelanowej 4 jajka zalężone. Od szabo nie jest jakieś duże zalężenie.
Właśnie były tam żółtej, może dlatego, bo
Tu jest ta czarna, więc my ją bierzemy i prześwietlamy. Dobra, więc ona miała tylko jedno jajko zalężone, więc my jej po prostu wymienimy, bo ona 3 dni siedzi. Tutaj po prostu zamienimy jajka i damy jej kolejne, po prostu będzie siedzieć te 3 dni dłużej, więc widzimy się później. Dobra, więc w wiaderku przynieśliśmy, jeden już wyskoczył, się muszą uczyć, więc już je wypuszczamy powoli.
wyskakują same może.
Też już są duże, ale mamy nie mają. Zostaw je.
Znaczy mają, ale już opuściła.
Nawet mają, ale uniosek.
Zobaczymy, czy nigdzie, mam nadzieję, że nigdzie nie wyjdą, bo jeden poleciał. To jest reszta.
Co tam się dzieje? <laughs> Czarne broni małe. Myślałem, że bardziej będą do nich przyjaźnie nastawione.
Jak będą tak działać, to nie... Bo jak będą tak działać, to nie zostawimy ich jeszcze, bo są małe, to mogą być zadziubane przez te.
I sam do rodzeństwa. Tam. <laughs> Ale te dorosłe praktycznie nic im nie robią, ale... Dobra, sobie będziesz strzelać gdzie chcesz. <laughs> Bo już
Tam po.
wszystkie tam są. Tu ścioszek nic im nie robi. Najgorzej tamten, tamtego zamiast chciałem wziąć, to uciekł. Gociobią. Weź chwilę je ponagrywaj, ja pójdę po tamtego.
Tutaj będzie trzeba zakryć kamieniami czymś, bo widzę, że jeden chciał wyjść, już prawie wyszedł. Znaczy na pewno tu jesteśmy, to będzie tak, to będą chodzić, tylko że my tu jesteśmy i tak łażą w tym rogu.
Jeden nam niedawno zdechł, ale jakiś był, jak matkę ich wypuściliśmy, to taki gorszy się zrobił i padł. Ale wypuściliśmy im już tą matkę, bo już jajka zaczęła znosić. A nie chcemy, żeby tutaj ani tam gdzieś indziej chodziła, bo ona taka też dziobała wszystkie. Tak ten, a jak już jest tam wniosek, to niech se znosi jajka.
No już jeden.
Teraz jest ich 7. Tylko jednego <laughs> musimy wziąć, bo przelazł.
Tutaj jest taka szpara. Ale jak są w grupie, to tak się... O, walka. Bo on jest prawie równy z nimi.
Szkoda, że nie wygrał.
Bo on jest prawie równy z nimi.
No.
Znaczy z tym mały może być równy.
Wow. Powinny się wszystkie <laughs> narzucić, to może by wygrały.
Ale jak są w grupie, to tak nie bijemy się ich, nie? Znaczy no tak działają, ale nie tak mocno jak on.
O, ten to będzie chyba kogut, bo zobaczcie, co robi.
Znaczy no jest największy, więc możliwe, że będzie kogut.
Ale widać, że broni trochę stada tak swojego. Bo tutaj te atakuje, to się postawia. To dobrze. Znaczy to też pewnie jak je tu będziemy wypuszczać, co tam jak będzie trochę cieplej, tak będą co jakiś czas se chodzić tutaj trochę. Po kilka godzinek to też się na pewno nauczą do nich. No zobaczymy, no nauczyć to na pewno się powinny nauczyć, żeby te tutaj z nimi chodziły. Ale zobaczymy, bo na razie nie są jakieś przyjaźnie do nich nastawione.
Znaczy no jako dorosłe nic nie robią, ale te...
Najgorzej jakby biała wyszła, bo to by było koszmar <laughs> dla nich. Bo ona tak goni wszystko, że... A zwłaszcza teraz, jak jest ten też tam kwoką, to kurczaki tu <laughs>
Ten też się postawił.
te wszystkie tu chodzą, a tak to. Dobra, już go zostaw. Chyba się nie lubią. Ale najbardziej zauważyłem, że te gołoszyjki takie leją.
Bo te wszystkie tak normalnie udziubną, a najbardziej to, bo ta cały czas tu podłazi i je wali po głowie. <laughs>
Może ten największy wygra z małą, bo ta mała jest słaba w walkach. Chwilka. Ta nasza ta dorosła.
No z tym małym czarnym też ma szansę, bo podobnego wzrostu będą. Już zacznę.
<laughs> Jeszcze raz.
Nie wiem, czy widzicie, ale mają tutaj obrączkę. Widać, tylko trzeba się dobrze przyjrzeć, bo białe mają białe. O, z tamtym czarnym mają szansę wygrać, bo on jest najmniejszy, on był niewyrostkiem.
Jest, co to?
Znaczy, był wyciągany z jajka. O. Zostaw mnie. Mnie też chcesz atakować? Dobra, więc my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć.